Dobry, dzień dobry. Dzisiaj będzie, dzisiaj będzie filmik e, razem z moją koleżanką Helą.
Hello, hello, hello.
Będziemy dzisiaj nagrywać.
O, a mogę coś powiedzieć?
Tutaj jest koleżanka Hela. <laughs> Nie wiem, czy ją tam widać, ale dziś będziemy nagrywać, em, bo dostałam taki tajemniczy plecak. I, i ciekawe, co tam jest. Zaraz e, sprawdzimy. O, mamy kulkę LOL Surprise. Zobaczcie. Tutaj też koleżanka siedzi zdziwiona. No właśnie. Że możemy tak tutaj dalej otwieramy.
Hello i mogę mojej koleżance.
Tutaj mamy taką żółtą kuleczkę i jeszcze później będziemy grały w Amoga z moją koleżanką, ale to zaraz. Najpierw otwieramy kulkę, tak? Tutaj koleżanka pomoże, <laughs> że to...
<laughs> Ale ja nie dam rady. No.
No właśnie niestety nie możemy się spotykać, jak wiecie, są obostrzenia i nie możemy się spotykać, prawda?
Jak? Ej, Lenka?
Co?
Czy jak się spotkamy, to dwie sobie kupimy kule loli, będziemy na twoim filmiku otwierać?
No, ja właśnie takie mam plany, że sobie kupimy dużo zabawek, będziemy sobie e, otwierać, tak?
Okej.
To już teraz wiecie, kto mnie tam obserwuje, to zapraszam też bardzo serdecznie tam, tam, ale też proszę subskrybować, dawać łapeczki w górę i no wiecie, tak? Właśnie zaraz będzie chyba pierwsza tutaj, o tutaj niech Helenka zobaczy, to jest Helenka, to jestem Len.
Ej, wiecie, co ja chyba będę pierwszym widzem, który to zobaczy?
No, bo to jest moja najlepsza przyjaciółka.
Bo filmik
To jest moja najlepsza koleżanka. <laughs>
jest super. A
No nie wiem, czy...
ten, kto chce się z dziewczyną przyjaźnić, stawia łapkę w górę.
Nie wiem, czy ciebie tam widać, czy widzę, no tak. Ale proszę zostawić dużo łapek w górę. E, tak, dziesięć tysięcy łapek w górę to będzie naj, na, następny odcinek. E, właśnie z Helenką, tak?
Tak, dziesięć, na razie no. Na razie, o ile pamiętam, gdzieś były trzy.
No, na razie mało osób ogląda, znaczy mam trochę wyświetleń już tam jest, no bo ja to zaczęłam kanał bardzo dawno, bardzo rzadko nagrywam filmiki ogólnie, a więc wiecie, a więc bardzo bym chciała teraz powiększyć właśnie nagrywanie filmików, prawda? Helenka często będzie ze mną występować, prawda?
No tak, tak.
Prawda? No weź tam się pokaż do kamery, nie wstydź się. Właśnie już mamy tutaj trochę kuli otwartej.
Ja się nie wstydzę, tylko po prostu nudzi mi się przejść pani do rzeczy.
Tak, przechodzę właśnie do rzeczy. Już mamy następną warstwę.
I te...
Ej, nie widzę.
Mamy następną warstwę, o. Już, o, mamy niebieską kulę, już nam się ujawniła niebieska kula, zobaczcie.
Czyli wiadomo, że nie będzie jakimś rzadkie.
No, ja już mam że jednego rzadkiego, ja nie nagrywałam, ale już mam jednego chłopaczka właśnie z tej nowej serii.
Pokaż, pokaż.
Ale to nie mogę teraz, na teraz nie, bo teraz jest filmik, to później pokażę też widzom. Zależy oczywiście, bo ja już mam, to będzie mój trzeci filmik. No niestety jakoś nie rozkręcam swojego kanału, ale planuję właśnie z Helenką rozkręcimy mój kanał, tak?
Tak, właśnie rozkręcę jej kanał.
No, <laughs> bo ja to taka, wiecie. A dzisiaj założyłam okulary, dlatego, bo dla nastroju po prostu zakładam okulary, dlatego, bo
Tak, tak. Cześć, ciocia.
na nastroju zakładam okulary. O, już mamy pierwszą rzecz otworzoną. Tutaj Helenka może też to zobaczyć. O, mamy takie buciki, jakieś kremowe.
Ej, pokaż, bo ja nie widziałam.
Kremowe buciki.
No nawet ładne jest, tylko nie widziałam, ale nawet ładne.
No, y, tutaj oczywiście teraz już jest ekologia, przeszli na papier. A więc bardzo dobrze, prawda, Helenko? I dlatego do ciebie mówię.
No tak, bardzo.
O, i tutaj mamy następną niespodziankę. Wow, jaka ładna!
Ej, troszkę głośniej, bo mam na maksa wygłośniony mikrofon, a ja ciebie nie słyszę kompletnie.
<laughs> No czasem tak jest, ale zobaczcie, mamy taką bardzo ładną, kolorową tą e, buteleczkę. Następna niespodzianka, a teraz otwieramy tutaj. Następna otwier- e, niespodzianka, otwieramy. O, i teraz sprawdzamy, co tu będzie. O, zobaczcie, coś już się tu wyłania. Patrzcie, taki fajny strój. Yy, nie wiem, co to...
Przybliż do kamery tego, tego yy... Słuchaj, jak otworzysz, to przybliż do kamery wiesz.
Tutaj taki ładny strój. O, mamy jakiegoś, nie wiem, tutaj jeszcze trzeba Helence pokazać, bo ona to tak po prostu wszystko chce widzieć, tak? Ona obserwuje też. Ona to od dawna mówiła mi, no weźmy, nagrajmy razem jakiś filmik, czy coś tam, coś tam, coś tam. A ja jakoś nie byłam tak chętna, jakoś tak nie nagrywałam. Ale teraz zaczęło mi się spodobywać nagrywanie i będą bardzo często się pojawiać jakieś filmiki. O, tu mamy następną jakąś rzecz.
Lenka, już otworzyłaś tego, trochę się guzdrasz.
No nie no, ja muszę widzom pokazać. Tu mamy taki mm, właśnie, e, nie wiem, z, taki jakiś naszyjnik chyba, albo na głowę to chyba się zakłada.
Takie coś.
I tutaj też Helenka tutaj widzi. Z piórkiem było. O, i mamy następną niespodziankę, jakaś bardzo mała jest, jak widzicie tu.
Taka bardzo mała ta niespodzianka jest.
No dobra, e, słuchaj, powiedz mi, kiedy wrzucisz, to ja chcę zobaczyć, co ty tam kryjesz.
Zobaczcie, ale tutaj mamy, jak widzicie, taką, nie wiem jak to nazywać. Taki naszyjniczek mamy. Nie wiem, jakimś takim kółeczkiem. <laughs> Może tam samolot jest chyba narysowany. Teraz przechodzimy do rzeczy. Czyli chłopaka. Jest, jak widzicie, też zapakowany w papier. Jest teraz zapakowany w papier. Wow, już się ujawnia chłopak. Wow, zobaczcie. To jest taki jak na opakowaniu mamy. Te...
Ej, Lenka, może mi pokażesz?
No, zobacz, Helenka.
O, i pokaż do kamery, wiesz co.
<laughs> No widzicie, nie zabrakło momentu.
<laughs> A ciocia tam patrzy i się śmieje.
No, tutaj mam, on ma jakieś takie, e, nie wiem, czy widzicie teraz. Ma takie jakieś włosy, takie, on nie ma normalnych, tylko ma trochę takie puchowe, można powiedzieć, coś takiego. I teraz sprawdźmy sobie na ulotce, jakie są jeszcze do, do trafienia, tak? Tak, Helenko, bo Helenka tam już jajo zniosła, czekając aż...
Ja się tam chcę, ja też chcę coś otworzyć.
O! No niestety nie możesz, jeśli masz jakieś tam ze sobą zabawki, to mogę pokazać widzom. Ale zobaczcie. Widzicie tą kolekcję?
Nie mam żadnej zabawki.
No to może zaraz będziemy grać w Among Us. E, tu jest bardzo taki jakiś jedno. Zobaczę, jak, czy on jest rzadki, czy nie. Nasz, e, normalny jest. No widzicie, nie zawsze są rzadkie, ale ja mam już jednego takiego mm, z warkoczykiem jakimś. Nie wiem, mogę wam pokazać. To czekajcie. Ja mam bardzo dużą kolekcję LOL. Tak, i chcę wam go pokazać. Proszę.
Uuu, nawet, nawet taki ładny.
No, ja to ogólnie od bardzo, bardzo, bardzo dawna zbieram LOL Surprise.
Powiem.
I właśnie teraz...
Lenka, co ja mam te- teraz zrobić? Zdjąć maskę?
No dobrze, teraz go ubierzemy. E, o kurde, coś tu się dzieje, jakaś awaria. Bardzo przepraszam, bo ja niestety... Fajnie było, jakbyśmy widziały się na żywo. To może by było lepiej. To właśnie trzeba tutaj, widzicie, musimy się łączyć. Proszę to naprawić, proszę to naprawić. No nie możemy pani...
Ej! Lenka, teraz się nie widzę. Włącz kamerę.
O, bardzo przepraszam. Dobrze.
Czekaj, bo ja nie mogę wejść. Dobrze, mamy już tutaj Helenkę, naprawiona jest. Nie wiem, czy ją widać. Widzicie ją? Dobrze, Helenka, Helenko, pani Heleno. Czy pani Helena może tutaj jakoś ładnie się usadowić na łóżeczku? Niech pani Helena się usadowi. Dziękuję za oglądanie mojego odcinka. Jak widzicie, bardzo fajny był ten odcinek.
Tutaj, tak jak się ręku zniosłam.
No właśnie, bardzo odcinek fajny był i dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego, miłej nocy, bo nagrywamy to już trochę późno i pa pa!
Ech, tęknę. Już długo trwa. Ja chcę przyjść do